Dzisiaj jestem u Wojtka w Warszawie.
Cześć.
Cześć. Do Wojtka mam kilka pytań. Pierwsze <laughs> pytanie. Jak wyszedłeś z narkotyków? Bo Wojtek był uzależniony od narkotyków totalnie, nie?
E, tak. Najpierw się przedstawię. Mam na imię Wojtek, mam trzydzieści sześć lat i tak jak mówi Tomek, przez osiemnaście lat byłem uzależniony od narkotyków i to bardzo, bardzo uzależniony. Zacząłem swoją...
Ja od razu przerwę, przepraszam. Nie wiem, czy wiecie, ale osiemnaście lat uzależnienia od narkotyków to jest coś, z czego się praktycznie nie da wyjść. Nie? <laughs>
Najpierw, najpierw zaczęło się u mnie niewinnie, jak zwykle, jak to zwykle bywa, od palenia marihuany. Tak sobie wtedy mówiłem, że nigdy nie będę zażywał twardych narkotyków, nigdy się nie stanę narkomanem, ale prawda wyglądała zupełnie inaczej. Z roku na rok stawałem się coraz bardziej uzależniony od coraz to nowych substancji, aż po prostu narkotyki doprowadziły moje życie do kompletnej ruiny przez to osiemnaście lat. Doprowadziły mnie już do tego momentu, że porzuciłem swoją rodzinę, porzuciłem swoje dzieci i wylądowałem po prostu na ulicy. Bez żadnych perspektyw, bez żadnego światełka w tunelu, bez żadnej nadziei na lepsze jutro. I tak się błąkałem po prostu po ulicach tego miasta. Moje życie się tak toczyło od jednej butelki alkoholu do następnej, od jednej działki do kolejnej. I, i mówię, no i nie, nie było żadnej nadziei w moim życiu. Aż kiedyś przechodziłem, wtedy mi się wydawało, że przypadkiem, ale teraz wiem, że u Boga nie, nie ma przypadków. Przechodziłem przez miejsce, gdzie była ewangelizacja uliczna, gdzie ludzie wierzący mówili o tym, jak Bóg odmienił ich życie. Mówili, jak Bóg działa w ich życiu i ja przystanąłem i zacząłem ich słuchać. I tak sobie pomyślałem, że skoro Bóg odmienił ich życie, to może odmieni też i moje, bo ja miałem, szczerze wam powiem, dosyć trybu życia, jaki, jaki prowadziłem. I podszedł do mnie wtedy wierzący człowiek i pamiętam to, jakby to było wczoraj, mimo że to już było kilka lat temu. Spytał się mnie, czy nie chciałbym porozmawiać o Jezusie. A powiem wam, że ja bardzo chciałem porozmawiać o tym Jezusie, który uczynił cuda w ich życiu. Chciałem się dowiedzieć czegoś o Nim. Chciałem, chciałem, żeby On też zaczął działać i w moim życiu. I porozmawialiśmy i ten człowiek powiedział mi kilka takich prawd duchowych. Powiedział mi, słuchaj, nie wiem, z czym się borykasz w swoim życiu, ale powiem ci, że Bóg ciebie kocha. Powiem ci, że Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy i zmartwychwstał i On ma plan dla twojego życia. I dał mi taką radę.
Zacznij się modlić własnymi słowami, tak jak potrafisz. Zacznij czytać Boże Słowo. Znajdź sobie społeczność ludzi biblijnie wierzących, gdzie jest głoszona biblijna nauka, a twoje życie zacznie się zmieniać. Dostałem wtedy od niego Ewangelię według świętego Jana, to jest jeden z rozdziałów Nowego Testamentu. I trochę byłem zszokowany tym, co mi powiedział, bo było mi bardzo ciężko uwierzyć, że można kochać takiego degenerata, jakim ja wtedy byłem. Ponieważ, no powiem wam szczerze, narkotyki i alkohol powyciągały ze mnie to, co najgorsze można wyciągnąć z człowieka. Uczyniły ze mnie kłamcę, oszusta, tchórza, nie wiem, złodzieja, no naprawdę długo by jeszcze, długo by jeszcze wymieniać. A ten człowiek mi wtedy powiedział, że ten Bóg, którego znałem tak w zasadzie jakoś bardzo pobieżnie z lekcji religii w podstawówce, wyobrażałem go sobie jako takiego, jaką, takie, takie, jako taką istotę, która jest święta, nieskazitelna i która tylko patrzy na nas gdzieś z góry i tylko patrzy, kiedy my się potkniemy, kiedy popełnimy jakiś błąd, żeby nas za niego ukarać. Takie miałem wyobrażenie o Bogu. A wtedy ten człowiek, Andrzej, powiedział mi, że ten Bóg mnie kocha i że z miłości do mnie On posłał swojego jedynego Syna Jezusa Chrystusa tutaj na ziemię, żeby On mnie zbawił, żeby mnie wyciągnął z tego miejsca, w którym byłem. Mówię, ciężko mi było w to uwierzyć, ale przeczytałem tą Ewangelię, którą On mi wtedy dał i byłem w szoku, bo tam faktycznie było napisane. Było napisane, że Bóg mnie kocha, że Jezus z miłości do mnie dał się przybić do krzyża i że zmartwychwstał i że On ma plan dla mojego życia, że On faktycznie ma moc uczynić cuda w moim życiu. I ja zapragnąłem wtedy Bożej obecności w swoim życiu. Zacząłem chodzić na różne spotkania do chrześcijańskich społeczności.
Ja mam pytanie, a jak się stało, że przestałeś brać narkotyki? W tym wszystkim.
Zacząłem się po prostu o to modlić.
Aha.
Zrozumiałem, że tak jak kiedyś, nie wiem, mówili mi na jakichś terapiach, prawda, że narkotyki to nauk, prawda, tam mówili o jakichś sposobach wyjścia z, nar- z narkotyków, o jakichś sposobach terapeutycznych, które się nigdy, nigdy nie sprawdziły w moim życiu. Ale kiedy zacząłem czytać, czytać Biblię, Boże Słowo, to zrozumiałem, że narkotyki czy jakiekolwiek inne uzależnienie nie jest niczym innym jak po prostu grzechem i niczym innym jak po prostu demonicznym związaniem.
I ja zacząłem po prostu swoje uzależnienia, swój alkoholizm, swoją narkomanię, swoje uzależnienie od pornografii, od papierosów. Zacząłem to po prostu Bogu wyznawać jako grzech. Zacząłem się wyrzekać tego grzechu. Zacząłem Boga prosić, żeby mnie po prostu od tego uwolnił, żeby to ode mnie zabrał. Mówiłem, że ja nie chcę żyć w ten sposób. Mówiłem, że chcę żyć w taki sposób pobożnie, w taki sposób, jak to było, jak to jest napisane w Nowym Testamencie. Chciałem żyć tak, jak nauczał Jezus Chrystus i naucza w swoim słowie. I tak jak jest w Biblii napisane, że kiedy my wyznajemy grzechy nasze Bogu, to wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuszcza nam nasze grzechy i oczyszcza nas z wszelkiej niesprawiedliwości. I Bóg się w końcu przyznał do moich modlitw. Któregoś dnia, a po prostu z dnia na dzień, przestałem palić papierosy, przestałem pić alkohol, przestałem zażywać narkotyki, przestałem oglądać pornografię.
Tego z dnia na dzień całkiem?
Z dnia na dzień.
Mhm.
Mieszkałem wtedy, mieszkałem jeszcze wtedy z ludźmi, z moimi kolegami, którzy, no, którzy cały czas melanżowali, cały czas się po prostu działa jaka, jakaś impreza w tym mieszkaniu, gdzie mieszkałem. I ja już nie pamiętam, bo to już było kilka lat temu, czy, czy poprzedniego dnia wieczoru, wieczorem, czy jeszcze tego dnia rano. Ja jeszcze z nimi siedziałem przy stole i się czymś tam odurzałem. Poszedłem do pracy i jak wyszedłem z pracy, czułem, że coś się dzieje. Nie potrafiłem tego określić ani tego nazwać, ale czułem, że dzieje się, że zadzieje się w moim życiu coś po prostu wielkiego. I zamiast jak zwykle po pracy kupić sobie setkę wódki i ze dwa piwa na podróż do domu, a przez resztę wieczoru uganiać się po dzielnicy za narkotykami, ja postanowiłem, że pójdę właśnie na grupę do kościoła, bo wiedziałem, że tego dnia w jednej, w jednej takiej społeczności chrześcijańskiej odbywa się spotkanie. I ja poszedłem na to spotkanie. Chwilę porozmawiałem z pastorem i nie było żadnych jakichś wielkich fajerwerków, ale ja czułem, że to jest pierwszy dzień mojego nowego życia. Czułem, że jestem czysty, że jestem wolny, że nie ciągnie mnie już ani, że nie ciągnie mnie już do żadnych używek, że nie ciągnie mnie już do starego życia, że cokolwiek, ktokolwiek by mi zaproponował jakąkolwiek używkę, czułem, że ode mnie zależy decyzja. Ja powiem tak albo powiem nie. I ja w tej, z tą Bożą siłą poszedłem właśnie do swoich, do, do, do swoich kolegów i, i powiedziałem po prostu nie. Kiedy padły różne, różne propozycje, ja powiedziałem, że nie. Wszyscy byli zdziwieni, powiedzieli, spytali się mnie, co się stało, czy ja się w głowę uderzyłem, czy coś, czy może jestem chory. I wiecie, no nie miałem wtedy jeszcze odwagi, żeby się przyznać, że się nawróciłem, czy że Bóg mnie uwolnił, bo jeszcze też jak gdyby nie potrafiłem za bardzo tego nazwać, tego, te, tego, coś, tego, co się stało w moim życiu.
Więc po prostu powiedziałem, że trochę, trochę muszę zadbać o kondycję, trochę muszę zadbać o siebie, bo, bo się zaniedbałem. Ale później z czasem, jak zacząłem właśnie regularnie chodzić do kościoła, jak zacząłem regularnie czytać Biblię, zacząłem się też przyznawać, zacząłem wydawać świadectwo właśnie przed swoimi znajomymi, że, że po prostu się nawróciłem, że po prostu postanowiłem zacząć żyć innym życiem, według standardów, które, które dał nam Jezus Chrystus, które są zapisane w Biblii, które są zapisane w Nowym Testamencie. Postanowiłem żyć po prostu pobożnie według Bożych przykazań i według nauki Jezusa Chrystusa.
Okej, to co byś doradził teraz, jeżeli słucha nas jakaś osoba uzależniona od czegokolwiek, tak? Czy od narkotyków, czy od alkoholu, czy choćby od pornografii, to co byś dzisiaj doradził, krok po kroku?
Krok po kroku zaufaj Jezusowi. Jest w Biblii napisane słowa Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus mówi: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś, ktoś usłyszy i otworzy drzwi swojego serca, to ja wstąpię do niego i uczynię go zwycięzcą. I skoro słuchasz tego, to znaczy, że Jezus Chrystus puka do twoich drzwi i On chce dać ci zwycięstwo. Bo Jezus Chrystus zwyciężył. Jezus Chrystus pokonał grzech, Jezus Chrystus pokonał śmierć i Jezus Chrystus chce, żebyśmy my chodzili w tym zwycięstwie. Są w Biblii napisane Boże obietnice, które są dla każdego człowieka, który postanowi z wiarą przyjąć te obietnice. W Biblii jest napisane, że każdy, kto będzie wzywał imienia Pana, nie będzie zawstydzony. Jeżeli ty dzisiaj zawołasz do Boga, to On ciebie usłyszy. On zacznie działać w twoim życiu. Może niekoniecznie zobaczysz to działanie, mo- może niekoniecznie zobaczysz je od razu, bo to, bo to też nie, nie jest tak. Ja od momentu, kiedy usłyszałem Ewangelię tam na ulicy, kiedy usłyszałem o tym, że Bóg mnie, że, że Bóg mnie kocha, prawda? I od momentu, kiedy ja, ja w to uwierzyłem i jakoś swoim sercem to przyjąłem, to do momentu, kiedy Bóg mnie uwolnił od narkotyków, to potrwało jakieś dwa czy nawet, czy nawet trzy lata. Nie, nie było widać Bożego działania w moim życiu, ale ja wiem, że Bóg przez ten cały czas przygotowywał już moje serce do nowego życia. Więc dzisiaj dam Ci tą samą radę, którą dał mi wtedy ten wierzący człowiek na ulicy. Zacznij się modlić do Boga swoimi słowami. Nie, nie regułkami, których się kiedyś może nauczyłeś na lekcji religii, czy, mo, czy może znasz z kościoła rzymskokatolickiego. Zacznij przed Bogiem wylewać swoje serce. Nieważne, czy jesteś wściekły, czy jesteś zdesperowany, czy może jesteś zrezygnowany, czy może jesteś na progu załamania nerwowego.
Przyjdź do Boga w takim stanie, w jakim jesteś i powiedz Bogu o tym, jak się czujesz. Nawet jeżeli jesteś na Niego, nie wiem, jak wściekły, to powiedz o tym Bogu. Wylej przed Bogiem swoje serce. Zacznij czytać Boże Słowo, gdyż tam są zapisane wspaniałe Boże obietnice, które Bóg złożył człowiekowi po to, żeby je wypełnić. Jeżeli oczywiście z wiarą te obietnice przyjmiemy. One są dla ciebie. A tam jest napisane, że Jezus Chrystus przyszedł zbawić grzeszników, a zbawić to znaczy uratować. Oznaczy, to znaczy uratować, najważniejsza rzecz w ratunku od Boga. Chodzi o to, żeby uratować nas od wiecznego zatracenia, uratować nas od wieczności w piekle. Ale to zbawienie, które daje nam Jezus, zaczyna się już tutaj na ziemi. Jezus Chrystus chce ciebie uwolnić od jakiegokolwiek demonicznego związania, jakiekolwiek by ono nie, nie było. I pamiętaj, że Bóg jest silniejszy. Z czymkolwiek byś się nie borykał, z czymkolwiek byś się nie borykała, pamiętaj, że Bóg jest od tego silniejszy. Jeżeli ty Go zaczniesz szukać, jeżeli dzisiaj zaczniesz do Niego wołać, to Bóg ciebie wysłucha i nadejdzie taki dzień, kiedy Boża chwała objawi się w twoim życiu. Ona może objawi się jeszcze dzisiaj, może objawi się jutro, a może będziesz musiał, musiała się uzbroić w cierpliwość, ale ręczę ci, że ta, że Boża chwała przyjdzie, że Boża wolność przyjdzie, że przyjdzie do twojego życia to objawienie Bożej łaski i Bożej miłości. Bo taki jest Bóg. Kiedy Bóg mówi, że ciebie wyciągnie z bagna, to On ciebie wyciągnie.
Amen. Alleluja. Dziękujemy.